Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Mariusz,
I Grażyna rowerową profanację zaczyna.
czyli wycieczka elektrykami po Ponidziu. Zapraszamy dzisiaj na wycieczkę. Jedziemy do Wiślicy, później nad Nidę. No jeszcze jak zdążymy, to zajrzymy do Stradowa. Także jedziecie z nami.
Zapraszamy.
Wyjeżdżamy z Kazimierzy Wielkiej, z parkingu. Drzewa kwitną, zapachy unoszą się dookoła. Pogoda jak żyleta. Wjechaliśmy na ścieżkę rowerową, która nas zaprowadzi aż do Wiślicy. Jak już wspominałem, jedziemy w stronę Wiślicy. Tam będzie pierwszy punkt, który mamy dzisiaj do obejrzenia, czyli grodzisko. Nie byliśmy tam jeszcze, a na Ponidziu jesteśmy już drugi raz. W tamtym roku dwudniowy był tutaj wypad, jeszcze wtedy na zwykłych analogach. A dzisiaj jedziemy już na elektrykach. Trasa około siedemdziesiąt pięć kilometrów. Nareszcie wiosna, ptaszki ćwierkają. No i nie powiedziałem najważniejszego, pierwsza nasza wycieczka. Wreszcie wybraliśmy się poza nasz komin. Nie będziemy jeździć wokół naszego komina, tylko jedziemy w Polskę. To na razie jednodniowa wycieczka, ale już wkrótce, miejmy nadzieję, pojedziemy w inne interesujące miejsca, na które już teraz zapraszamy. Prawda, kochanie?
Tak, zapraszamy.
Bo moje kochanie się na razie nie odzywa na jeszcze.
Ale za chwilę dopuścimy ją do głosu. Halo, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Jestem z Kobry.
Myślałam, że jesteś Mariusz.
Jak tam się pani podoba dzisiejsza wycieczka? Na razie trudno, żeby...
Na razie wszystko gra.
Na razie wszystko gra.
Gra, śpiewa i kwitnie.
A mamy jakiś podkład muzyczny do, te... <laughs> do tego? Czy jadę ulicą?
Nie, na żółto i na niebiesko.
<laughs> Oj, chyba jeszcze nie.
Więc chodź, pomaluj mój świat.
Na żółto i na niebiesko.
Rzepak niech kwitnie. Troszkę jesteśmy za wcześnie. Jedziemy wzdłuż kwitnących drzew. Co trochę jakieś drzewa kwitną. I zapachy takie, że nosy urywa. Szkoda, że nie da się tych zapachów przenieść na ekran. <laughs> Naprawdę dają czadu. Prawda?
No. Jaśmin chyba pachnie.
O, ptaszki ćwierkają. Wszyscy nas pozdrawiają. My też pozdrawiamy wszystkich z drugiej strony. Mijamy jakąś fajną, małą rzeczkę, brudną jak cholera, ale ładna. Do Wiślicy mamy dwadzieścia kilometrów. Był przed chwilą drogowskaz. I wśród pól będziemy teraz jechać i jechać do przodu.
Fajnie się jedzie, jest wiosna, kwitną kwiatki, pachną jaśminem.
Jesteśmy na morze. Tu jesteśmy. No i właśnie udajemy się teraz w kierunku Wiślicy. Tutaj jest grodzisko. Mamy zamiar tam zobaczyć grodzisko. No i potem jedziemy tutaj nad Nidę. No nie ma na tej mapie kontynuacji, więc troszkę wyżej w okolice Chroberza. I potem będziemy wracać znowu tutaj w,
Są rowerzyści inni.
w stronę Grodzi.
Hej.
Hej. A myśmy tutaj już byli w tamtym roku na tym morze.
I śpiewaliśmy Morze nasze morze.
<laughs> Powoli się rozbieramy. Może dojdziemy do rosołu w końcu. Czyli rozbierzemy się do rosołu. Jak tak będzie się robić ciepło.
A rosołu nie ma, tylko sałatka.
Mamy mały ogon z tyłu.
A z przodu zająca,
No, ale pani też na elektryku. To już cztery elektryki nas minęły.
bo ta profanacja to był żart.
No właśnie.
Elektryki to przyszłość. I że zacytuję Mickiewicza, trzeba z żywymi naprzód iść, po życie sięgać nowe, a nie w uwiędłych laurów liść z uporem stroić głowę.
Gravelowcy też jeżdżą. Kanion! Proszę, elektryczny kanion! <laughs> Nas minął gravel, słyszysz? Także na Ponidziu już cztery elektryki są, no. To gdzie tu ta profanacja? Jak coraz więcej elektryków tu jeździ nawet.
Ta profanacja to nie jest serio, tylko żart, bo elektryki to przyszłość. No i proszę, pokolorowali nam świat na żółto i na niebiesko i na biało.
Tak jest. O, pamiętam, w tym miejscu było w tamtym roku tak żółto. Tu był rzepak. Zjedliśmy po bananie. Nawigacja wrzeszczy, że jedziemy poza trasą, a tu jest ścieżka rowerowa, no. Nie wiem, jak to ten komod to wymyślił. O, na horyzoncie stado jeleni przebiega przez pola. Na razie zjazdy. No i jak zwykle nie wiadomo, czy tu jest ścieżka rowerowa, czy to jest chodnik. No właśnie przejeżdżamy jakąś rzekę. <laughs> Pytanie, czy to jest Nida, ale nie ma żadnych informacji tutaj, no.
Przez Wiślicę przepływa Nida, to będzie Nida.
Wiślica, jak widać. No i zbliżamy się do grodziska Wiślicy. Zaraz tu obejrzymy, co tu ciekawego.
Coś w prawo jest, Grażyna. Niby mamy jechać tam prosto, ale
Ale tu jakaś psia górka.
psia górka.
Jedźmy na Psią Górkę. W tysiąc trzysta osiemdziesiątym dziewiątym zapadł wyrok Sądu Królewskiego w sprawie Gniewosza z Dalewic. Dworzanin rycerz Gniewosz z Dalewic, intrygując przeciwko królowej Jadwidze, oskarżył ją przed królem Władysławem o to, że potajemnie spotykała się z byłym narzeczonym Wilhelmem. Najpierw król uwierzył, ale potem skierowali do sądu sprawę przeciwko Gniewoszowi. W Wiślicy sędziowie odebrali od rzecznika Jadwigi przysięgę na niewinność królowej i przesłuchali świadków. Załamany Gniewosz niczego na swoją obronę nie przytoczył. Sąd skazał oszczercę na zapłacenie sześćdziesięciu grzywien i na publiczne odszczekanie po twarzy. Na Psiej Górce szkaradnik wszedł pod ławkę i dobitnie oznajmił: to, co mówił o królowej, zełgałem jak pies. Na koniec głośno zaszczekał.
Aha. A i to psia górka. Jeszcze raz tutaj jedziemy. I tu jest to grodzisko, no pod murówkę. Znaczy pod murówkę, no. Taki wał. Typowo grodzisko. No trzeba będzie tu chyba wyciągnąć drona, żeby to z góry przyjrzeć się temu, jak to wygląda. Grodzisko Wiślicy położone jest na gipsowym wzniesieniu znajdującym się pośród starorzeczy Nidy. No właśnie, to jest Nida.
Pomnik historii. Tu było wejście. Tam były małe domki i sobie ludzie mieszkali tu spokojnie.
Tak prezentuje się z góry. No i to właśnie jest grodzisko. Trzeba przyznać, że dookoła wygląda to dosyć ciekawie. Tutaj krajobraz, Wiślica na wprost. No i Nida. Pierwszy cel mamy za sobą. No i po raz pierwszy byliśmy tutaj na tym grodzisku, bo w Stradowie to mieliśmy już okazję. A teraz kierujemy się na Chroberz, w stronę Nidy. Chcemy tam dojechać do tych pięknych fragmentów, gdzie ona tam tak meandruje. Psią Górkę zostawiamy. Trochę przez Wiślicę tu przejedziemy. Nie wiem, może na... Czy ten rynek tam jest ciekawy?
Muzeum Archeologiczne w Wiślicy tutaj było. Można się tu przejrzeć. Na razie kierunek Nida. Miejscówka nad Nidą z meandrami.
Bardzo ładnie. I Wiślica też była ładna. Takie stare miasteczko.
No, grodzisko było zadbane, widać, zrobili tam ładne obejście. Jedziemy na Skotniki. Duże czy małe?
Małe.
Małe? Skotniki.
Małe, ale dużo elektryków widzieliśmy. Chyba z sześć jeszcze, czyli razem z dziesięć.
No, coś się trendy zmieniają u nas. Coraz bardziej popularne stają się elektryki. No i dzisiaj nawet gravela jednego widziałem. Elektrycznego. Kaniona w naszej stajni. Się gorąco zrobiło. Coraz bardziej się rozbieramy. A i była krótka przerwa na jakiś przedlunchowy posiłek. A na lunch chcemy zdążyć na tą Nidę. Na razie płasko. Myślę, że tak tu w okolicach tej Nidy będzie. A podjazdy zaczną się dopiero później, jak pod Stradu będziemy podjeżdżać. Powoli zbliżamy się do Nidy. Tak wygląda most tutaj z nad Nidy. No, tylko że no, sami zobaczcie, no, wypalone tereny. No. W takich miejscach potrafią podpalać nawet. Zaraz tu nad Nidę gdzieś zjedziemy jakąś polną drogą i to będzie nasz drugi punkt. Tam po prawej stronie w głębi już widzę tą Nidę. No właśnie tu się kończy Chroberz. Jest godzina czternasta jedenaście. Jesteśmy na czterdziestym szóstym kilometrze. Dużo starych domów, takich opuszczonych. No, czyżby to było właśnie zjazd do Nidy? Pewnie tak. Kurde, jakieś psy znowu. Tradycyjnie. Taki stary mostek.
Ho, ho, ho.
Chyba to nie tu, kochanie.
No i mamy niespodziewaną przeprawę <laughs> przez wodę. Tego się nie...
Ale jest tam kładka.
Proszę?
Jest tam kładka, którą się da przejść.
No właśnie. No niestety musimy przeprawić się tutaj taką wąską kładką. Uff, udało nam się przejechać. No, to jesteśmy na, nad Nidą. Czas na lunch.
No lunch, lunch.
To szef kuchni dzisiaj poleca bułeczkę i sałatkę wieloziarnistą i sałatkę wielo, wielowarzywną, tak?
Wieloziarnistą.
<laughs> Wielowocową chciałem powiedzieć. No to po pikniku nad Nidą drugi punkt mamy za sobą. Udajemy się teraz w kierunku Stradowa, czyli tam, gdzie jest to drugie grodzisko. Jeszcze musimy tylko tutaj przez ten strumyk znowu przejść tą kładką wąską. To ty teraz idziesz pierwsza. Ach, niektórzy już nawet całkiem na krótko jadą.
No, a tu zaorane.
Tu zaorane.
Pod truskawki.
Fajny las. O, ile kwiatków. Wiosenny kwietnik.
Cała naprzód. Zubowski Park Krajobrazowy. No tutaj teren już niestety wymagający. Co rusz podjazd jakiś. Więcej za to widoków jest. No i widzę Stradów, jest już Stradów. Widzę napis Stradów. Niestety kamerę mam z tyłu, więc nie mogę pokazać tego, ale jest Stradów. No i widoki tutaj są przednie. Widać góry, jakieś Beskidy. No i mamy zjazd. Były podjazdy, teraz pojedziemy w dół. Szkoda, że tylko wiatr mamy czołowy i nas trochę hamuje. Co trochę po rowach krzyże. No, wiadomo, ktoś tu musiał narozrabiać. Ojej. Dojechaliśmy do grodziska. Tu się już coś pozmieniało. Stradów, grodzisko, szlak pieszy. No, tego nie było, jak myśmy tu ostatnio zajechali. Widać, coś tu wybudowali nowego.
Fajnie zrobili.
Tu jest rycina przedstawiająca grodzisko w Stradowie. Czas powrotu z grodziska. Ostatni nasz dzisiejszy cel, czyli grodzisko w Stradowie mamy za sobą. Proszę, jakie tu ładne zrobili chodniczki, takie w starożytnym stylu, ławeczki. Prezentuje się to nawet bardzo ładnie. A teraz już wracamy do Kazimierzy Wielkiej. To by było na tyle. I znowu do góry. Cała naprzód.
Gąsie.
Riva, riva, andere, andere.
Zostało nam dwanaście kilometrów do Kazimierzy Wielkiej. Właśnie, Wielkiej Kazimierzy. I powoli czas na podsumowania będzie. No na plus to ja bym zaliczył po prostu te grodziska. No były fajne miejsca, dobrze przygotowane, zadbane.
Ładne, zadbane, fajnie zrobione dla turystów. Ciekawie to wyglądało.
Stradów został poprawiony, zrobiony takie pod turystów wszystko, bo jak myśmy tam byli ostatnio,
To było w budowie, no.
to dopiero coś tam robili. No więc to jest na pewno na plus. Ścieżka rowerowa do, do Wiślicy, no też można zaliczyć na plus. Aczkolwiek już przejazd przez Wiślicę, no to tam już brakowało jakiegoś wykończenia. No i co było jeszcze dużym zaskoczeniem, to to, że widzieliśmy sporo elektryków dzisiaj. Wydawało nam się, że tu na prowincji będzie pod tym względem słabo, a tu jednak trochę tych elektryków jeździło. A i teraz was zaskoczę najbardziej, to powiem tak, że podoba mi się ta elektryczna profanacja kolarstwa.
Można zrobić więcej.
Czuję się taki jakiś zrelaksowany.
Dlatego, że jedziesz ze mną, a ja ciebie nie męczę.
No i tak jeszcze ze statystyk to będzie dzisiaj siedemdziesiąt, prawie siedem kilometrów. No chyba że jeszcze tam coś pokręcimy się po Kazimierzy, to wyjdzie osiemdziesiąt. No i zatoczyliśmy pętlę. Jesteśmy z powrotem na ścieżce rowerowej w Kazimierzy, przed Kazimierzą Wielką. Tu zaczynaliśmy. Dzięki, że dotrwaliście z nami do końca tej wycieczki. Zapraszamy ponownie na swój kanał. Będą kolejne. Mam nadzieję, że już niedługo z jakimś noclegiem.
A najważniejsze, że my dotrwaliśmy do końca. Wszystko dobre, co się dobrze kończy.
Tak jest. I tym optymistycznym akcentem żegnamy Was. Do zobaczenia i do usłyszenia. Nara. No, rower mojej żony mówi pi, mi, pi, mi, mi, struś pędzi wiatr. Albo wieczór się zbliża, dlatego tak świerszcze już głośno sykają.
I żeby się to stało zadość tradycji, dzisiaj trzynastego, żeby nie było, że bez szkód, to uwaliliśmy na początek <laughs> lampę z platformy. Na szczęście udało się ją jakoś połatać tymczasowo. Mogliśmy kontynuować jazdę z rowerami, no bo byłby problem. A już teraz będzie tylko lepiej.